Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu o Mistrzostwo trzeciej Ligi, w którym zmierzyły się drużyny Unii Turza Śląska i Ślęza Wrocław. Spotkanie zakończyło się remisem dwa do dwóch. Poproszę teraz o pomeczowy komentarz trenera gości, pana Grzegorza Kowalskiego.
Witam serdecznie. No, jeżeli jakbym chciał skomentować sam wynik, to, to powiem w ten sposób, że, że takie trochę zawahanie z zadowolenia, bo, bo tak to zadowolenie wynika z tego, że zaczęliśmy fatalnie, natomiast udało nam się odwrócić ten, ten wynik, natomiast, natomiast mieliśmy tutaj sytuację meczową i ona trochę tak jakby nam psuje to zadowolenie. Natomiast co do samego meczu, trudny mecz, w tej końcówce wszystkie te mecze są podobne, zabarwione takim wątkiem emocjonalnym. Wszyscy bardzo chcą, mniej piłkarsko czasami wychodzi, natomiast przyjeżdżając tutaj no, na tym dość specyficznym boisku zakłada się, żeby nie stracić bramki, bo, bo, bo jakby bronienie na trochę mniejszym boisku jest, jest dużo łatwiejsze. Natomiast my tak dla kurażu straciliśmy od razu dwie i, i, i utrudniliśmy sobie zdecydowanie to zadanie. Natomiast później też w miarę szybko udało nam się odrobić tą bramkę. Mecz się otworzył na nowo. Przeciwnik zdeterminowany, ponieważ ta, ta, ta tabela jest bezwzględna i, i, i jakby te punkty trzeba dokładać, trzeba, ale najlepiej jakby dokładać po trzy. Natomiast ten jeden to utrzymuje jakby status quo. Dziękuję serdecznie.
A teraz o pomeczowy komentarz proszę trenera gospodarzy, pana Dariusza Kłusa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja troszkę w innym nastroju niż, niż tutaj trener, bo na pewno w pierwszej połowie uważam, że zagraliśmy bardzo dobre zawody. Powiedziałem chłopakom, że chyba nawet najlepsze od, od, od kiedy tutaj gramy te mecze u siebie, czy, czy w Wodzisławiu, czy, czy w Turzy. I powiedziałem chłopakom też to, przestrzegłem ich, że to jest wynik niebezpieczny, że musimy w drugiej połowie zagrać tak samo. Natomiast, że musimy unikać prostych strat, że musimy utrzymywać się przy piłce, że musimy przenosić szybko ciężar gry na połowę przeciwnika, że tak naprawdę z tej energii nie może nam nic uciec, nie możemy popełnić prostych błędów. Niestety druga połowa tak naprawdę to było wręcz odzwierciedlenie tego, co, o czym przestrzegałem w przerwie.
Brak odpowiedzialności, na pewno brak takiej skutecznej gry w defensywie. Wszystko to, co w pierwszej połowie funkcjonowało, tak naprawdę się rozsypało. Myślę, że duże znaczenie też na to miała, miała bramka szybko stracona, ale później mieliśmy dalej wynik. Mieliśmy wynik dobry dla nas. Nie potrafiliśmy właśnie przenieść tej, tej, tej gry na połowę przeciwnika. No i to, co powiedziałem wcześniej, odpowiedzialność za, za swoje błędy niestety dzisiaj nie pozwoliła nam zgarnąć trzech punktów, bardzo istotnych trzech punktów. Myślę, że część zawodników w przerwie już pomyślała, że, że ten mecz trzeba dograć. Niestety grając o utrzymanie, trzeba wszystkie mecze wywalczyć, a nie dograć. I tego nam zabrakło w drugiej połowie. Ja to też powiedziałem chłopakom, bawić to się można w piaskownicy, a nie na boisku walcząc o utrzymanie. Natomiast my w drugiej połowie tej odpowiedzialności, tej, tej walki, tej determinacji niestety zostawiliśmy ją w szatni i, i w pierwszej połowie. To już każdy mecz dla nas to jest tak naprawdę walka o utrzymanie i, i to, to w całej tej rundzie tak, tak się dzieje. Natomiast taki mecz, ja myślę, że dla jednych musi to być jakby nauczka. Jeżeli ktoś nie wyciągnie z tego wniosków, to nie będzie grał nigdy w piłkę na wysokim poziomie. Bo jeżeli trener mówi i wymaga pewnych rzeczy, to trzeba to robić. Jeżeli ktoś się nie dostosowuje, to znaczy, że albo umiejętnościami, albo po prostu postrzeganiem tego, co, co trener wymaga, nie nadaje się do gry na poziomie trzeciej ligi. Dzisiaj może to jest brutalne, natomiast nie wiem, czy wszyscy zdają sobie sprawę z tego, jak ważny był to mecz, jak istotny, w jakiej sytuacji byliśmy do przerwy i w jakich nastrojach jesteśmy po meczu.
Dziękuję trenerom obu zespołów za pomeczowy komentarz i zapraszam Państwa na następny mecz Turzy na własnym stadionie, który odbędzie się piętnastego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści. Tego dnia rywalem Unii Turza Śląska będzie M K S Kluczbork.